Gotowe. Miałem wielką przyjemność jako jedna z pierwszych osób w Polsce zbudować kuźnię czterech broni LEGO Ninjago. I muszę powiedzieć, że ten zestaw to piękny ukłon w stronę historii serii Ninjago. Zestaw wchodzi do sprzedaży 1 stycznia 2026, kosztować będzie katalogowo 449,99 zł i składa się z 1259 elementów, 6 figurek i kilku naklejek. Po złożeniu dostajemy klimat pierwszego odcinka Ninjago zaklęty w budowli z klocków LEGO. Warsztat jest pełen detali, od narzędzi kowalskich, przez sypialnię z obrazkami, po sekcję na poddaszu, w której znajdziemy nawiązania do historii serii. Jest też kilka naprawdę fajnych smaczków, takich jak karty ninja schowane na poddaszu, czy ukryta mapa czterech broni, którą możemy znaleźć pod wybuchającym szyldem. Do tego dostajemy aż 6 minifigurek, w tym Maja, Ray, Nia, Kowal Kai, Mistrz Wu oraz po raz pierwszy w historii kolekcjonerski mistrz żywiołu ziemi na specjalnej rocznicowej podstawce, którą będziemy mogli łączyć z innymi z tej serii. Całość składa się bardzo przyjemnie, nie ma tu monotonii, każdy segment wnosi coś innego, a finalny model wygląda świetnie, zarówno jako scenka do zabawy, jak i jako ekspozycja na półkę dla starszego fana Ninjago. No i tak, dla fanów Ninjago, starych i nowych, to zestaw totalnie obowiązkowy. A jeśli interesują Cię LEGO nowości, to obserwuj mnie, a już żadna z nich Cię nie ominie.